Witam bardzo serdecznie, moi drodzy, już za chwilę rusza dzisiejsza edycja WOTA. Weekendowy Puchar Świata już za chwilę startuje, a wraz z nim oficjalnie nowy sezon w skokach. Kurwa. Nie, kurwa. Witam bardzo gorąco i serdecznie i zapraszam na wspólne emocje w skokach narciarskich. Mamy nadzieję bez problemów technicznych. Na początek rozgrzeczka. Rozgrzewka z zawodnikami z wyższej półki. Manfred Czeki Mer. Między innymi się pojawi, pojawi się Artur Zięba. Eee, widzimy zawodnicy trenują na skoczni Whistler za chwilę. My dołączymy do tego grona. Ale czy będzie to dla nas szczęśliwy czas, tego nie wiemy. La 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 la. Do widzenia panu. Dobrze, to teraz nie w trakcie skoków, kurde. Ej, ej, ej. Ale pech. Ulala. Ulala. Jakaś usterka techniczna. No niedobrze, ale już wszystko w porządku, miejmy nadzieję. Kloby przyłączył się do gry. A ja czekam, bo nas zawiesiło, kurde. dziesięć minut do, do, do turnieju. A my... Ulala, la, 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 no nic dziwnego, że nas rozłączyło, skoro nas...
No zobaczymy, czy już będzie wszystko w porządku. Może to wynikało z Young Jacob właśnie, że to że wszystko się nas porzucało, a teraz zezwoliliśmy na dostęp i może będzie wszystko w porządku. Du, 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 du. Restart nastąpił. No i teraz liczymy na szybki powrót, można powiedzieć. Kamil Cibowski też między innymi dzisiaj w obsadzie. Pyeongchang nas omija jeszcze. No pechowo, pechowo się to złożyło, naprawdę. Możemy mówić o dużym pechu. Przemysław Widł dołączy do, do treningu. W treningu jeszcze uczestniczy Michał Sitarz bez ratingu. No i jeszcze tutaj trenował sobie Erlend Buflot. Swoją drogą. Za chwilę zobaczymy, czy wszystko jest w porządku, bo to będzie kwestia teraz bardzo kluczowa dla nas. Czy kwestie techniczne w porządku? Wydaje się, że tak. Skoro we Francji skaczemy bez żadnej usterki, to znaczy, że już wszystko w porządku, że za chwilę trening będziemy mogli rozegrać. A więc, proszę Państwa, oficjalnie ulga, bo za chwilę trening z naszym udziałem stanie się faktem. Oberwiesenthal jeszcze nas ominęło, no ale w ramach tego rozłączamy się i za chwilę część główna dzisiejszej relacji z turnieju.